Ochotnicze straże pożarne, które są ważnym ogniwem konsolidacji życia wiejskiego, wzbogaciły się o nową remizę w Nowej Dąbrowie. 5 czerwca ochotnicze straże pożarne z Wolsztyna i gminy spotkały się w Nowej Dąbrowie. Przyczyna była bardzo ważna. Właśnie ta wieś wzbogaciła się o nową remizę wraz ze świetlicą, które zostały wyremontowane własnym sumptem przez mieszkańców z Nowej Dąbrowy. Cała uroczystość odbyła się z wielką pompą. Były wozy bojowe, młodzi adepci sztuki pożarniczej i oczywiście nie mogło zabraknąć orkiestry dętej, która prowadziła korowód strażacki.
Poczet flagowy do przyjęcia flagi państwowej na maszt wystąp. Spocznij. Do hymnu.
Znaleźliśmy się dzisiaj tutaj nieprzypadkowo. W tej miejscowości, w miejscowości Nowa Dąbrowa. A szczególną okazją ku temu to jest wybudowana w czynie społecznym strażnica przez mieszkańców tej miejscowości i członków Ochotniczej Straży Pożarnej w Nowej Dąbrowie. Krajewski Piotr i jego zastępcy Słomiński Jan, Kotlarski Czesław. Witam przedstawiciela komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej w Zielonej Górze, Motrzyka Mieczysława. Witam przewodniczącą koła Unii Wielkopolan w Wolsztynie, panią Magdalenę Tomczak. Serdecznie i gorąco witam proboszcza tej parafii, Lesława Działdowskiego.
Działalności. Podkreślić należy fakt, że od paru lat bierzemy udział w ogólnopolskim turnieju wiedzy pożarniczej. Nasi reprezentanci na szczeblu gminy zdobywają czołowe miejsce. Natomiast w obecnym roku nasza druhna Katarzyna Szymańska będzie reprezentować naszej remizy strażackiej. Można zobaczyć odremontowaną strażnicę.
W Dąbrowie. Obecnie proszę przewodniczącego Rady Miejskiej w Wolsztynie pana Piotra Krajewskiego, burmistrza pana Andrzeja Rogozińskiego oraz przedstawiciela komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej w Zielonej Górze pana Motrzyka Mieczysława o dokonania symbolicznego otwarcia i przecięcia wstęgi.
Po oficjalnej części, powitaniach i przemówieniach nastąpiło przecięcie wstęgi i poświęcenie nowej remizy przez proboszcza parafii Lesława Działdowskiego.
Krawieckie cięcie.
Gdzie dwóch albo trzech gromadzi się w imię Twoje, tam Ty jesteś wśród nas. Zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie, Ty przyrzekłeś, że Ojciec Twój wysłucha każdej modlitwy zanoszonej w imię Twoje. Zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie Jezu Chryste, Ty wstąpiłeś do domu Zacheusza, przybądź i do nas z błogosławieństwem swoim, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Módlmy się. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo Syn Twój Jezus Chrystus stał się dla nas człowiekiem i zostawił nam przykład pełnienia woli Twojej. Spojrzyj z miłością na tę budowlę i obdarz ją obfitym błogosławieństwem.
Wysłuchaj modlitw, które zanosimy do Ciebie wraz z wszystkimi tu zgromadzonymi. Udziel nam pokoju i radości w Duchu Świętym. Wspomagaj nas we wszystkich przedsięwzięciach, broń nas od wszelkiego niebezpieczeństwa i zachowaj od wszelkiego zła, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój i błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech spocznie na nas tu wszystkich w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Druha Kazimierza Wójcickiego oraz przedstawiciela.
Następnie wręczono odznaczenia zasłużonym strażakom ziemi wolsztyńskiej.
Uchwałą Zarządu Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Zielonej Górze odznaką wzorowy strażak zostali odznaczeni. Uchwałą Zarządu Miejsko-Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Wolsztynie odznaki honoru Wolnik Szymon, Nowy Lisiewicz Karolina, Obra.
Teraz już mieszkańcy wsi mogli wejść do nowej świetlicy. Później wszyscy przenieśli się na boisko sportowe w Starej Dąbrowie, gdzie odbyły się zawody strażackie drużyn młodzieżowych i seniorów. Popatrzmy na te zmagania. A strażakom z OSP Nowa Dąbrowa życzymy tego, aby nigdy nie musieli używać swojej nowej motopompy.
Baczność. Pocznij. Kolejno. Ali. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Prawo.
A jak zaznaczasz do tego?
Zwrot. Tył. Zwrot. W lewo. Zwrot.
A tu coś zaznaczamy?
Tył.
Bezbłędnie?
Zwrot. Do dwóch. Ali. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz.
No nie ma ich tu.
Prawo, pas. Baczność! Na prawo, patrz! Zgłaszam sekcję OSP Tłoki drugą grupę dziewcząt do wykonania musztry.
Baczność! Spocznij! Tył, rozejść się! Sekcja na wysokości mego ramienia, zbiórka! Spocznij! Baczność! Równaj w prawo! Baczność! Spocznij! Kolejno odlicz!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
W prawo, zwrot! W tył, zwrot! W lewo, zwrot!
Państwu, witam Państwa serdecznie na dzisiejszych zawodach sportowo-pożarniczych, w których udział biorą jednostki z terenu miasta i gminy Wolsztyn. Dzisiejsze zawody są połączone z otwarciem remizy strażackiej, która została wybudowana w czynie społecznym przez społeczeństwo, przez mieszkańców i członków Ochotniczej Straży Pożarnej w Nowej Dąbrowie. Niedawno zostało dokonane uroczyste przecięcie wstęgi, gdzie udział wzięli przedstawiciele naszych władz administracyjnych. Dokonał również poświęcenia tej remizy strażackiej proboszcz miejscowej parafii. A zawody, proszę Państwa, odbywają się tradycyjnie co roku. Są jedną z form sprawdzenia umiejętności, jak nasi strażacy, członkowie Ochotniczych Straży Pożarnych są przygotowani do prowadzenia akcji gaśniczych. Pragnę jednak podkreślić, że obyśmy się tylko spotykali podczas takich zawodów, podczas takich uroczystości. Nigdy, nigdy obyśmy się nie spotykali podczas akcji gaśniczych, bo przecież wiemy, że pożary były, są i będą.
Ale oby ich było jak najmniej, bo dorobek całego życia, dorobek naszego życia, naszych sąsiadów, naszych rodzin, bliskich i znajomych może pójść z dymem w ciągu kilku minut. W związku z tym, korzystając z tej okazji, apeluję do Państwa, dbajmy o ład, o porządek. Szczególnie teraz zbliża się okres letni. Apel do młodzieży szkolnej, do wszystkich tych, którzy korzystają z uroków naszej ziemi wolsztyńskiej, pięknej ziemi wolsztyńskiej. Będą korzystać z lasów, będą na obszarach leśnych, oby nigdy tam nie dopuścili do powstania pożarów, a zawsze byli tymi, którzy ostrzegają innych. Wracając, proszę Państwa, do budowy strażnicy w Nowej Dąbrowie. Mówiłem w czynie społecznym. To nie tylko w Nowej Dąbrowie. W ostatnim okresie czasu były takie strażnice oddane do użytku i w Obrze, wyremontowana była we Wroniawach i wielu innych miejscowościach. Wszystko to ludzie robią społecznie, mają wielkie poczucie odpowiedzialności. Za to im i wszystkim innym sprzymierzeńcom naszej organizacji serdecznie dziękuję.